Na przykład weźmy pod uwagę informacje z ostatnich sprawozdań ciała kierowniczego. To dowód troski Jehowy o nas i oczywiście jego dobroci.
Bądź pozdrowiony, dziś przekonam cię, że większość twoich życiowych działań jest wynikiem masowego prania mózgu. Aby dokładnie to wyjaśnić, przeprowadzę cię przez trzy główne etapy.
Czy Jehowa pozwoliłby, żeby ciało kierownicze, misjonarze, większość rodziny Betel na świecie i inni słudzy pełnoczasowi stosowali szkodliwe środki albo przyjęli szczepionkę przeciw COVID dziewiętnaście, która byłaby niebezpieczna? Na pewno nie.
Najpierw przedstawię przykłady, jak rządy stosowały pranie mózgu wobec własnych obywateli bez skrupułów. Następnie omówię rzeczywiste przypadki wpływu mediów masowych na ludzi, a na zakończenie przeanalizuję, co może aktualnie kontrolować nasze umysły. Podczas zimnej wojny strach przed komunizmem doprowadził do badań psychologicznych, powstania ikonicznych dzieł popkultury i przeprowadzenia nieetycznych eksperymentów przez C I A. Dziennikarz Edward Hunter jako pierwszy ostrzegł przed praniem mózgów, twierdząc, że Chińczycy byli zmuszani do wstąpienia do partii komunistycznej. We wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku opublikował w Miami Daily News artykuł o taktykach prania mózgów Armii Czerwonej Mao Zedonga, które zmieniały ludzi w bezmyślne komunistyczne automaty. Hunter nazwał ten proces praniem mózgu i przestrzegał przed jego potencjalnymi niebezpiecznymi zastosowaniami. Proces ten miał na celu radykalną zmianę poglądów tak, by jednostka stała się żywą marionetką. Rodzi się pytanie, dlaczego ktokolwiek, posiadając takie metody, miałby ich nie wykorzystywać? Pranie mózgu daje ogromne korzyści. Od utrzymania władzy po wzmacnianie wpływów. W Rosji przełomowe eksperymenty Pawłowa z psami pokazały, że można wywołać odruchy warunkowe, a w Stanach Zjednoczonych B F Skinner udowadniał, że psychologia pozwala przewidywać i kontrolować zachowania. Nic dziwnego, że pranie mózgu było rozważane jako sposób kontroli społecznej. W obliczu strachu przed kontrolą umysłu, który prześladował amerykańską psychikę, dyrektor C I A Allen Dulles dał zgodę na serię eksperymentów z użyciem halucynogenów, takich jak L S D, i manipulacji biologicznych jak deprywacja snu, aby sprawdzić, czy pranie mózgu jest możliwe. Badania te miały potencjalne zastosowanie zarówno w obronie, jak i ofensywie przeciw S S R R. Projekt M K Ultra, który trwał od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku przez ponad dekadę, został ujawniony, gdy po aferze Watergate C I A zniszczyła większość dowodów. Pomimo tego na mocy ustawy o wolności informacji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku odzyskano dwadzieścia tysięcy dokumentów, które ukazały eksperymenty z narkotykami, deprywacją sensoryczną, hipnozą i elektrowstrząsami, przeprowadzane na agentach, prostytutkach, narkomanach i więźniach, często bez ich zgody.
Mimo że program M K Ultra naruszał wszelkie zasady etyki, eksperymenty nad praniem mózgu wywarły trwały wpływ na politykę U S A. Choć skala tego przykładu wydaje się abstrakcyjna, zobaczmy teraz coś bardziej przyziemnego i bliższego codziennemu życiu. Telewizja. Wiele osób postrzega ją jako zwykłe źródło rozrywki, jednak rzadko mówi się o tym, jak dużym narzędziem indoktrynacji jest telewizja. Przyjrzyjmy się pięciu przykładom z ostatnich pięćdziesięciu jeden lat, by zobaczyć, jak medialne przekazy zmieniały ludzkie postrzeganie rzeczywistości. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku premiera filmu Bambi, w którym jelonek traci matkę, wywołała taką falę emocji, że ludzie zaczęli masowo pisać do urzędów, by zakazać polowań. W efekcie liczba polowań spadła o połowę, a liczba zabitych jeleni drastycznie zmalała. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, po emisji filmu Kraj, który przedstawiał młodego chłopaka uwiedzionego przez kobietę, liczba zgłoszeń przemocy seksualnej wyraźnie spadła. Ofiary, biorąc przykład z filmu, obawiały się, że policja nie potraktuje ich zgłoszeń poważnie. Z kolei w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku film Szczęki o krwiożerczych rekinach, które atakowały ludzi, wywołał spadek liczby turystów na amerykańskich plażach, co odczuli lokalni przedsiębiorcy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Chicago doświadczyło zjawiska emocjonalnego zakażenia. Po śmierci siedmiu osób, które zażyły zatrute cyjankiem tabletki Tylenolu, media w całym kraju nagłośniły sprawę, co wywołało falę paniki. Ludzie na całym terytorium U S A zgłaszali się do lekarzy, myśląc, że padli ofiarą truciciela, a na Halloween zakazano rozdawania słodyczy w obawie przed zatruciami. Pierwotne zatrucia w Chicago były niemal na pewno dziełem jednostki, ale późniejsze incydenty wynikały już z medialnej histerii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku premierę miał film The Day After, przedstawiający obrazowo skutki ataku nuklearnego na U S A, który obejrzało ponad czterdzieści milionów rodzin. Po jego emisji zarówno widzowie, jak i osoby, które nie oglądały filmu, częściej rozważały możliwość wojny nuklearnej i angażowały się w działania antynuklearne, popierając rozbrojenie. Zaledwie dwugodzinny film wywarł głęboki wpływ na amerykańskie społeczeństwo, zmieniając postawy ludzi i skłaniając ich do działania. Przykłady te dowodzą, jak ogromny wpływ na postrzeganie świata mogą mieć obrazy wideo. Nawet produkcje rozrywkowe jak Bambi czy Szczęki prawdopodobnie nie miały być narzędziem wpływu, a jednak ich oddziaływanie było większe, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać. Co jednak, jeśli coś zostaje stworzone specjalnie, aby kształtować myślenie i sposób postrzegania rzeczywistości? Takie narzędzia, będąc w nieodpowiednich rękach, mogą stanowić realne zagrożenie.
Nigdy nie czujemy, że jesteśmy wystarczający w świecie konsumpcjonizmu. Aby zrozumieć, jak nasze umysły są prane, przyjrzyjmy się przykładom diamentów. Koncepcja, według której pierścionki z diamentami stały się symbolem miłości, jest stosunkowo nowa. W momencie wybuchu drugiej wojny światowej tylko dziesięć procent kobiet otrzymywało diamenty przy oświadczynach, a w dwa tysiące siedemnastym roku już ponad siedemdziesiąt procent. Marketing odpowiada za spopularyzowanie diamentów. Gdy w hollywoodzkich filmach i reklamach kobiety otrzymywały piękne diamentowe pierścionki, później zaczęły oczekiwać ich od mężczyzn, a reklamy pomagały mężczyznom zrozumieć, czego pragną kobiety. Media pokazują, jak traktować innych oraz czego potrzebujemy, aby być szczęśliwymi i budować relacje. Możemy to określić mianem zaprogramowania na konsumpcjonizm. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę jest ci potrzebne do szczęścia? Co sprawia, że czujesz się dobrze z samym sobą? Prawdopodobnie myślisz o złożonej odpowiedzi, ale w rzeczywistości niczego nie potrzebujesz. W społeczeństwie konsumpcyjnym od najmłodszych lat wpaja się nam, że potrzebne są nam różne przedmioty, na przykład zabawki, takie jak klocki Lego. Jak reaguje dziecko, gdy matka nie chce kupić drogiej zabawki? Płaczem i lamentem. Dzieci, które wychowują się na intensywnym przekazie medialnym, nie potrzebują już zwykłego patyka do zabawy, lecz najdroższego zestawu zabawek. Podobnie rzecz ma się w okresie dojrzewania i w dorosłym życiu, a te procesy nie zachodzą na poziomie świadomym. Ludzie na poziomie emocjonalnym odczuwają potrzebę posiadania pewnych rzeczy, aby być szczęśliwymi. Potrzebują ich, by budować satysfakcjonujące relacje. Choć prawda jest inna, trudno ją zaakceptować. Możesz czuć się wystarczający bez nieprzemyślanej konsumpcji. Choć konsumpcjonizm jest często wykorzystywany, by poprawić samopoczucie psychiczne, presja na konsumpcję ma negatywny wpływ na zdrowie psychiczne. Ciągłe bombardowanie reklamami, które wywołują potrzebę posiadania nowych rzeczy, prowadzi do poczucia niewystarczalności, niezadowolenia z siebie i zazdrości. Ludzie często doświadczają presji społecznej, aby spełniać określone standardy konsumpcyjne, co prowadzi do chronicznego stresu i niepokoju. Nieustanny pościg za dobrami materialnymi może skutkować utratą poczucia sensu oraz problemami emocjonalnymi, takimi jak depresja czy lęk. Nadmierna konsumpcja często prowadzi również do poważnych problemów finansowych. Większość promowanych towarów jest zbędna. Ludzie wydają więcej niż mogą sobie pozwolić, a zadłużają się, aby zaspokoić swoje pragnienia. Kredyty konsumpcyjne, karty kredytowe i pożyczki stają się coraz bardziej popularne, a osoby, które nie są w stanie spłacić swoich zobowiązań, wpadają w spiralę długów, co prowadzi do stresu i niepewności co do przyszłości. Pranie mózgu polega na oddziaływaniu na ludzi na poziomie emocjonalnym, a nie racjonalnym.
W masowej hipnozie przekaz trafia do naszej podświadomości, nie do świadomej analizy. Podświadomość nie filtruje informacji i ślepo akceptuje wszystko, co się jej przedstawia. Dzięki temu reklamodawcy mogą wpływać na nasz stan, łącząc pozytywne obrazy z produktami. Reklamy nie muszą być logiczne, mają działać na podświadomość. Najskuteczniejszym sposobem jest skierowanie komunikatu do ciała migdałowatego, co pozwala świadomej części mózgu usprawiedliwić zakup. Przykładem może być Hummer, samochód, który zdobył popularność dzięki agresywnej reklamie jako pojazd militarny. Oparte na pierwotnych instynktach mózgu poczucie mocy i statusu związane z posiadaniem pancernego auta uzasadnia się jako forma ochrony siebie i rodziny. Pranie mózgu we współczesnym świecie oznacza mechanizm, który programuje nas do utożsamiania się z rzeczami i konsumpcją, stanowiąc potężne narzędzie kontroli społeczeństwa. Konsumpcja daje ludziom cele, na które mogą dążyć, jednocześnie wpędzając ich w długi, które muszą spłacać. Co więcej, zmienia wartości ludzi. Trudniej jest im się sprzeciwić lub kwestionować określone normy, ponieważ wszyscy konsumują i nie potrafią się od tego oderwać. Konsumpcja nie dotyczy jednak tylko produktów fizycznych, lecz również treści, relacji, jedzenia i idei. Konsumowanie dóbr sprawia, że czujemy się bardziej wartościowi, bardziej dorośli i lepiej przystosowani do społeczeństwa. Przecież wszyscy konsumują. Ale czy naprawdę potrzebujesz wszystkiego, co kupujesz, jesz, oglądasz? Zastanów się nad tym. Ludzie nie czują się nigdy wystarczający, ponieważ konsumpcja ma wypełniać pustkę stworzoną przez masowe pranie mózgu. Proponuję, abyś zamiast walczyć z samym sobą, zrozumiał, że media mają na celu zaszczepienie w tobie przeświadczenia, że jesteś niewystarczający, abyś kupił ich produkt lub ideę. Sprzedawcy wartości nie mają interesu w tym, by powiedzieć ci, że twoje wartości są doskonałe, a ty jesteś wystarczający. Zawsze będą wzbudzać w tobie poczucie braku, ale rozwiązaniem jest uświadomienie sobie, że jesteś wystarczający bez zewnętrznych czynników, ponieważ te zmieniają się naturalnie i nie powinny definiować twojej osobowości. Kimkolwiek jesteś, bądź pozdrowiony. Afirmacje alfa.
Na przykład weźmy pod uwagę informacje z ostatnich sprawozdań ciała kierowniczego. To dowód troski Jehowy o nas i oczywiście jego dobroci. W ostatnim sprawozdaniu brat Lett powiedział coś bardzo ważnego. Przypomniał nam, że informacje, które otrzymujemy na temat pandemii, przygotowują wierni Bogu bracia. Możemy im zaufać. Nie kierują się ani osobistymi, ani politycznymi poglądami. Bardzo nas kochają. Chcą dla nas jak najlepiej.
Czasem niektórzy mówią, a co oni wiedzą? Ale nie o to tu chodzi.
I think
Lepiej się zastanowić, co wie Jehowa. Warto sobie zadać pytania, kochani.
do I
Czy naprawdę wierzę, że to Jehowa obecnie kieruje tą organizacją? Czy wierzę, że Jehowa da wnikliwość swoim wiernym sługom, żeby, tak jak powiedział psalmista, mogli pozostać w krainie żyjących? Chodzi więc o pytanie, które często zadajemy w służbie. Czy Bóg naprawdę się o nas troszczy? Czy Jehowa pozwoliłby, żeby ciało kierownicze, misjonarze, większość rodziny Betel na świecie i inni